Cześć, witam Cię bardzo serdecznie na pierwszym odcinku kursu języka angielskiego Positive Formula, który jest oparty o mapę myślową, jaką stworzyłem specjalnie dla Was, byśmy mogli się orientować, wracać do tego, co było, byśmy mogli lepiej zrozumieć gramatykę języka angielskiego. Opowiem Wam troszeczkę w tym odcinku o naszej mapie, opowiem Wam o sposobach, o konstrukcjach, czyli o takich podstawowych pojęciach, jakimi będziemy się spotykać podczas trwania całego kursu. I zrobimy sobie też już pierwszy sposób. Spójrzmy na mapę. To jest takie podstawowe miejsce na naszej mapie, gdzie mamy po lewej stronie sposoby, w jakie układają się zdania w języku angielskim. Tych sposobów jest, jak widzimy, 6. I prawą stronę, która pokazuje nam konstrukcję. Konstrukcja to jest coś, co istnieje w każdym języku, ponieważ w każdym języku musimy mieć sposób, żeby coś stwierdzić, czemuś zaprzeczyć i o coś zapytać. Jeśli chcemy zapytać, możemy konstruować pytanie na trzy różne sposoby. Będzie to pytanie o podmiot, pytanie zamknięte i pytanie otwarte. Co to dokładnie znaczy, będziemy omawiać już za chwilę, kiedy będziemy mówić o pierwszym sposobie. Pierwszy sposób mówi o czasowniku być, czyli jest to sposób, żeby powiedzieć, że coś jest. Jak widzimy, czasownik być odpowiada za dwa sposoby, pierwszy i drugi. My dzisiaj zajmiemy się tylko pierwszym. Różnicę między nimi poznamy głębiej, kiedy będziemy omawiać sposób drugi. Spójrzmy na przykłady tego czasownika, tego sposobu. Bilet jest darmowy, bilet jest w kieszeni, bilet jest dokumentem. Jak widzimy, tego sposobu używamy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś jest jakieś, coś jest gdzieś lub coś jest czymś. Dlatego też, skoro mówimy o czasowniku być, spójrzmy, jak odmienia się on w języku angielskim. W języku angielskim odmiana czasownika być jest dosyć, jak na ten język, rozbudowana, aczkolwiek nie jest to nawet blisko tego, do czego jesteśmy przyzwyczajeni w języku polskim, ponieważ tam są tylko w języku angielskim trzy formy, czyli I am, czyli ja jestem, czyli to jest pierwsza forma am, druga forma are, którą stosujemy przy ty jesteś, you are, i przy całej liczbie mnogiej, czyli my jesteśmy, wy jesteście i oni są. Oraz trzecia forma is, którą stosujemy przy trzeciej osobie liczby pojedynczej, czyli przy zaimkach he, she, it, czyli on, ona, to. Może krótko, co to są te osoby, pierwsza, druga i trzecia, ponieważ wiem, że czasami mieliśmy już tak dawno gramatykę w naszych szkołach, że możemy już zapomnieć, co to było. Pierwsza osoba Występuje wtedy, kiedy mówimy o sobie, czy to w liczbie pojedynczej, czyli ja mówię o mnie, czy w liczbie mnogiej, czyli mówimy o nas. Druga osoba to jest wtedy, kiedy mówimy o tobie lub o was, czyli ty lub wy. I trzecia osoba to jest, kiedy nie mówię o sobie ani o tobie, mówię o kimś trzecim, prawda? Czyli on, ona, to lub oni. Tak wygląda odmiana tego czasownika. Jak widzimy, jest to dosyć proste. I spójrzmy na nasze konstrukcje. Twierdzenie. Twierdzenie w języku angielskim ma zazwyczaj taki podstawowy szyk, który się nazywa SVO, czyli Subject, Verb, Object, czyli podmiot, orzeczenie i dopełnienie. Na początku troszeczkę takich gramatycznych pojęć musimy przetrawić, ale będziemy do nich wracać, przypominać, odświeżać, czyli je też utrwalać. Przypomnijmy, że podmiot to jest coś, co wykonuje daną czynność lub dany stan w zdaniu, czyli bilet jest w kieszeni, bilet jest podmiotem, orzeczeniem to jest czasownik jest i dopełnieniem w kieszeni. Czyli jest to taki klasyczny szyk w zdaniu, też w języku polskim, z tym, że w języku angielskim ten szyk jest o wiele bardziej sztywny i o wiele bardziej popularny, czyli pilnujemy w języku angielskim, by nasze zdanie jak najczęściej miało właśnie taki szyk, czyli najpierw co, później co robi i później ewentualnie gdzie, na czym wykonuje tą czynność lub w jaki sposób. Jak widzimy, bardzo fajnie się to tłumaczy na język polski. Bilet jest w kieszeni, the ticket is in the pocket. Czyli mamy twierdzenie, słowo za słowo praktycznie niewiele się różni. Przejdźmy więc może do drugiej konstrukcji. Na początku będę dużo tutaj wracał do tego po to, żebyśmy zapamiętali sobie układ tych konstrukcji, żeby móc później do nich wracać szybciej. Druga konstrukcja to jest przeczenie i w języku angielskim wygląda to tak, że oczywiście dodajemy słówko nie w którymś miejscu. Przeczenie. Nie umiem pływać, oni nie czytali mana. W języku polskim wygląda to tak, że bilet nie jest w kieszeni. W języku angielskim odwracamy kolejność, jak tutaj widzimy, the ticket is not in the pocket, co możemy też skrócić, czyli is not skrócimy razem do isn't, czyli the ticket isn't in the pocket. Jedyne, co zamieniamy, to miejsce słówka nie. Trzecią konstrukcją jest pytanie. Zaczniemy od pytania o podmiot. Co to jest pytanie o podmiot? Pytanie o podmiot, jak widzimy tu na tej grafice, jest pytaniem o osobę lub o rzecz, która wykonuje czynność, o której mówimy w zdaniu. Widzimy, kto wziął klucze, czyli wiemy, że ktoś wziął, ale nie wiemy kto. Co leży na podłodze, czyli podejrzewamy, że coś leży, ale nie wiemy co. To są właśnie pytania o podmiot. I w tej pierwszym sposobie pytania o podmiot tutaj mamy Co jest w kieszeni? What is in the pocket? Czyli znowu w języku angielskim pytanie o podmiot też jest bardzo proste. Praktycznie, jak widzimy, słowo pod słowem się tłumaczy, czyli nie musimy tutaj w strukturze, w konstrukcji niczego zmieniać. Pójdźmy sobie dalej, mamy pytanie zamknięte. Co to jest pytanie zamknięte? Pytanie zamknięte to jest takie, w którym zamykamy naszego rozmówcę w odpowiednich opcjach, czyli najczęściej to jest tak, nie. Więc w języku polskim zaczynamy takie pytanie za pomocą słówka czy. Zwróćmy jednak uwagę, że to słówko czy jest zbędne. Mógłbym zapytać, czy mi dasz krokodyla lub po prostu dasz mi krokodyla, albo czy ten pociąg jest pośpieszny, ten pociąg jest pośpieszny. Słówko czy jest tutaj w języku polskim pomijalne. Zobaczmy, jak to wygląda w języku angielskim. Okazuje się bowiem, że w języku angielskim w pytaniach zamkniętych w ogóle nie ma słówka pytającego czy. Wygląda to w ten sposób, że stosujemy coś takiego jak inwersję. Inwersja jest to odwrócenie szyku zdania, tak żeby pierwszy czasownik w zdaniu, jaki występuje, był na pierwszym miejscu w zdaniu. Czyli tutaj pierwszym czasownikiem jest jest i dajemy go na sam początek zdania i mamy is, później podmiot, the ticket i na końcu to miejsce in the pocket. Is the ticket in the pocket? Nie ma tu możliwości pomijania słówka, bo po prostu go nie ma, tego słówka pytającego czy. I tak wygląda właśnie inwersja. Inwersja to jest bardzo ważne pojęcie. Musimy o niej zawsze pamiętać, kiedy tworzymy właśnie pytanie zamknięte. Też pytanie otwarte, o czym za chwilę powiemy. I zobaczmy sobie, już Wam teraz pokażę to, że inwersja jest bardzo uniwersalna. Czyli mówiliśmy tutaj o 6 sposobach i zobaczcie, że to dokładnie w ten sam sposób działa we wszystkich 6 sposobach. Tutaj mamy miejsce, na którym ten czasownik jest oryginalnie w zdaniu twierdzącym i miejsce, w którym się znajduje po inwersji. I widzimy, że to dosłownie tak samo. Zmieniają się oczywiście czasowniki, zmieniają się zdania, ale sam mechanizm inwersji w pytaniu zamkniętym pozostaje taki sam. Więc jest to dosyć ważny, kluczowy element gramatyki języka angielskiego, istotny do jej zrozumienia. Co warto zapamiętać, że nie ma słówka czy w pytaniach zamkniętych. W porządku. Pytanie otwarte, czyli kolejna konstrukcja. Zobaczmy, że mamy tutaj pytanie otwarte. Ono jest tutaj przedstawione w postaci pudełka, ponieważ w przypadku tego rodzaju pytań chcemy wymusić na naszym rozmówcu dodanie pewnej informacji, czyli już nie wystarczy powiedzenie opcji, w której zamykamy naszego rozmówcę, tak lub nie, tylko dodanie pewnej informacji od siebie. Dlaczego to robisz? Musimy powiedzieć, podać powód. Gdzie on poszedł? Musimy podać miejsce.
Pytanie otwarte w języku angielskim wygląda w ten sposób, że znowu tworzymy inwersję i zobaczmy, że tak to wygląda. Dlaczego bilet jest w kieszeni? Why is the ticket in the pocket? Czyli zrobiłem pytanie otwarte, ale musiałem zrobić inwersję i dodatkowo dodać to słówko dlaczego, why, ponieważ tutaj sama inwersja oznaczałaby pytanie zamknięte, czyli czy bilet jest w kieszeni. Do tego mamy jeszcze coś takiego jak pytanie otwarte z przedimkiem. Zobaczmy, że na przykład tutaj mamy w języku polskim coś w rodzaju inwersji, ponieważ jak pamiętamy w zdaniu twierdzącym to brzmi bilet jest w kieszeni, a tutaj to jest jest przed biletem, prawda? I pytanie brzmi, dla kogo jest bilet? W języku angielskim oczywiście ta inwersja też będzie, czyli tutaj to wygląda bardzo podobnie. Natomiast jest jeszcze jedna dodatkowa ważna rzecz, że to słówko dla, które w języku polskim jest na początku, w języku angielskim idzie na koniec, jest przyklejone do tego biletu, czyli who is the ticket for? Będziemy to powtarzać dużo więcej razy. Zobaczmy, że to pytanie z przedimkami, słówkami pytającymi to jest temat troszeczkę szerszy. Będziemy poświęcali na to troszeczkę czasu. Już teraz możemy zobaczyć, że w przypadku języka polskiego słówko pytające, czyli skąd, do kogo, po co, czego, na kogo, jest na początku zdania. Nawet jeśli to są dwa słówka, to one są na początku zdania. Natomiast w języku angielskim te krótkie słówka, czyli te przyimki from, to, for, at są na końcu zdania. Pytającego oczywiście, na końcu pytania. I tak wygląda struktura sposobu pierwszego. Zapraszam do ćwiczenia, do próbowania, tworzenia zdań, pytań różnego rodzaju, po to, żeby się przyzwyczaić do tego. Do takich ćwiczeń zachęcam samodzielnie oczywiście, ale też w trakcie lekcji. Realizujemy to na lekcjach grupowych, jak i indywidualnych w naszej szkole. Jak również zapraszamy na naszą platformę, na której takie ćwiczenia są i pozwolą nabrać takiego automatyzmu, zanim przejdziemy do kolejnych etapów. Dziękuję i do zobaczenia.